Cześć, witajcie, Krzysztof z tej strony. Dzisiaj będzie o termometrach. Mam tu kilka przed sobą. Każdy ma trochę inną funkcję i do czegoś innego się, że tak powiem, bardziej nadaje. Jakie jest wyzwanie? Generalnie pomiar temperatury płynów. Mam tutaj laserowy, że tak powiem, czytnik. On działa oczywiście. Jedynym, że tak powiem, sporym minusem jest to, że on mierzy tak naprawdę nie tylko temperaturę, <laughs> że tak powiem, cieczy, ale też spodu generalnie chociażby tej szklanki, czyli jeżeli ta szklanka byłaby na czymś stała, co byłoby jeszcze cieplejsze niż woda, to by pokazywał generalnie prawdopodobnie wyższą temperaturę, czy mamy tu osiemdziesiąt dwa stopnie, jak było widać. E, więc szukałem czegoś, co rzeczywiście spełni swoją funkcję. Na Allegro można kupić taki prosty termometr w okolicach, nie wiem, dwudziestu złotych. E, nie będę go omawiał, oczywiście włącznik, wyłącznik, Celsjusz, Fahrenheit, przytrzymanie i minimum, maksimum. Minusem tego termometru jest to, że jak włożę go po prostu do płynu, to muszę czekać dobrych kilka sekund na to, zanim on poda swoją temperaturę. Poza tym ta temperatura ma spory przestrzał. E, nigdy nie jest to taka, jak powinna być, a jeżeli zależy Wam rzeczywiście, żeby to było dokładnie, to no, trzeba mieć dużo lepsze, że tak powiem, urządzenie. Znalazłem Thermo Pro, taki oto termometr na Amazonie, kosztuje około czterdzieści złotych. Zasilany jest dwoma e, małymi bateriami e, R, L R czterdzieści cztery. To jest niemiecki model, w sensie niemiecka firma, e, która produkuje to, e, takie urządzenia w Chinach. Widzicie, ten nasz się już wyłączył. Dobra, i zobaczcie, tak, oczywiście jest Celsjusz, Fahrenheit, przytrzymanie oraz, e, że tak powiem, wyświetlacz, podświetlanie. Wkładam. Plusem jest tego, zobaczcie, jak szybko mierzy temperaturę. Już mamy od razu po dosłownie trzech sekundach sześćdziesiąt dziewięć. Ten, jak widzicie, ma siedemdziesiąt sześć i trzy, czyli no sześć siedem stopni za dużo. I na pewno jest, jest za dużo, bo sprawdzałem jeszcze z innymi bardziej dokładnymi termometrami. <laughs> Ten jest dokładnie w punkt, ten nie. Znalazłem jeszcze taki, generalnie on jest, jak widzicie, dużo większy i on jest bardziej rozbudowany na dwa, na dwa paluszki, małe paluszki działa. Co go wyróżnia? No to, że ma spory wyświetlacz, pokrętło, tutaj dwa przyciski. Działa, otwiera, wystarczy go otworzyć, żeby się uruchomił. Ma duży, jak widzicie, wyświetlacz i też dużą zaletą jest to, że po dwóch, trzech sekundach pokazuje już temperaturę. A, tylko moment, bo mam tutaj ustalone, o, widać, siedemdziesiąt stopni. Zobaczcie, ten ma sześćdziesiąt dziewięć i sześć, sześćdziesiąt osiem i sześć, sześćdziesiąt osiem i pięć, ten ma siedemdziesiąt trzy i dziewięć.
E, dobra, i teraz y, jakie są e, zalety jeszcze tego modelu? Zobaczcie, że możecie sobie ustawić w zależności od tego, e, jaką, jaką e, ustawicie potrawę, w sensie kurczaka, e, no to możecie go wysmażyć na e, medium, medium well i well done. Tak samo jeżeli chodzi o pozostałe, że tak powiem, rodzaje mięsa. Czyli mamy kurczak, wołowina, owieczka, później mamy świnka. Tak, i w zależności od tego, jak chcecie wysmażone mięso, to Wam pokazuję, kiedy osiągnie mięso odpowiednią temperaturę, żeby uznać, że jest ok. No i tu ostatni jeszcze był tur, yy, indyk na końcu. O, indyk, jak widać, najwięcej potrzebuje. No i mamy też możliwość ustawienia indywidualnie jakiejś temperatury, przy której ma się uruchomić alarm. Jeżeli ustawię to na przykład na sześćdziesiąt, zobaczcie, cztery, tak, i włożę ten termometr, czyli to już osiągnę sześćdziesiąt cztery, nawet jest sześćdziesiąt siedem, dokładnie tak jak tu sześćdziesiąt. No, teraz dotknąłem dna i dlatego jest już inna temperatura. Trochę wyżej będzie inna. Tak, to sygnalizuje po prostu odpowiednio dźwiękiem oraz tym, że zmienia się wyświetlacz na zielony lub na czerwony, co oznacza, że albo osiągnęliśmy tą daną temperaturę, albo generalnie przekroczyliśmy tą daną temperaturę. No oczywiście jakoś to tam dodali jeszcze timer, w którym można sobie ustalić, ile sekund ma po prostu się włączyć jakiś timer, więc to też jest jakiś dodatkowy, że tak powiem, dodatkowa funkcjonalność. I to tyle. Jeżeli chodzi o wystudzanie generalnie też tych termometrów, to zobaczcie, ten już kładam, temperatura pokojowa na razie spada trzydzieści pięć, tego kładę to jest, dobra, ten ma, jak widzicie, pięćdziesiąt dwa i po kolei i cały czas spada. No musi oczywiście trochę czasu minąć, zanim się, że tak powiem, ta, <clears throat> ta część metalowa ostudzi, ale też dużo szybciej po prostu na tych dwóch ta, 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 że tak powiem, ten, ten, ten proces szybciej, że tak powiem, się, się dzieje, ale tak jak mówię, największym plusem jest właśnie to, że nie dość, że mają dużo bardziej są te dwa dokładne, to też przede wszystkim bardzo szybko mierzą temperaturę, bo zobaczcie, jeszcze raz ostatni test. Ten już ma sześćdziesiąt pięć, ten już ma, jak widzicie, sześćdziesiąt cztery, tam ma sześćdziesiąt cztery i osiem, tu sześćdziesiąt cztery i pół. Trochę nad, nad, nad tym zrobię. O, teraz jest dokładnie, nie dotykam dna, to widzicie, ten ma sześćdziesiąt pięć, a ten ma sześćdziesiąt pięć i trzy. Mhm. No dobra, słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania, a tego, żeby kupić, to musicie szukać czegoś takiego, to jest Mini sześć. Ehm, możecie go znaleźć na AliExpress kosztował chyba siedemdziesiąt złotych. Ale tak mówię, no to jest dużo bardziej, że tak powiem, już wydajny i, i funkcjonalny termometr, głównie do właśnie do tego, żeby sobie poradzić po prostu z tym, żeby nie trzeba było pamiętać, jaką temperaturę powinno mieć mięso, żeby można było je zacząć jeść w takiej formie, jaką chcecie. Ten świetnie, szybki, do płynów ok. Tym raczej zapomnijcie, bo szkoda pieniędzy, lepiej dorzucić trochę więcej, kupić sobie ten model. Jak macie jakieś pytania, piszcie śmiało, a tymczasem trzymajcie się, cześć! Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!